Pięć stylowych zestawów z marynarką, które zawsze się sprawdzają. Zestaw pierwszy: marynarka plus dżinsy plus biała koszula. To absolutna klasyka. Dżinsy, biała koszula i marynarka. Prosty, ale genialny zestaw. Taki look znajdziesz w Paryżu na każdym rogu. Dosłownie. Kobieta w tramwaju, studentka z książką pod pachą, czy elegancka pani w kawiarni. Zestaw drugi, czyli marynarka plus mała czarna. Mała czarna w duecie z marynarką. To przepis na wieczór w paryskim stylu. Wyobraź sobie sukienka midi, marynarka nonszalancko zarzucona na ramiona i szminka w kolorze czerwonego wina. To zestaw, który mówi: jestem elegancka, ale nie muszę się starać. Możesz założyć do tego szpilki, ale też klasyczne trampki i w obu wersjach będziesz wyglądać świetnie. Zestaw numer trzy, czyli marynarka plus t-shirt plus spodnie w kant. To idealny look do pracy, ale też na spotkanie z przyjaciółką. Biały t-shirt, spodnie w kant i marynarka. Prosto, wygodnie, ale z klasą. Ten zestaw świetnie działa też w wersji monochromatycznej, czyli całość w beżu, w granacie czy w czerni. To jeden z tych trików, które Francuzki kochają. Niby nic, a efekt jest oszałamiająco elegancki. Zestaw czwarty, czyli marynarka plus dzianinowa sukienka. Jeśli kochasz wygodę, ale nie chcesz rezygnować z szyku, ta opcja jest dla Ciebie. Prosta dzianinowa sukienka, do tego marynarka, która dodaje struktury i od razu daje efekt. Więcej niż casual. Do tego załóż botki, dodaj pasek w talii i gotowe. To zestaw, w którym możesz iść do pracy, na zakupy albo nawet na randkę. I w każdej sytuacji będziesz wyglądać świetnie. Zestaw piąty, czyli marynarka plus total look. To mój ulubiony sposób na stylizację marynarki. Total look. Wybierasz jeden kolor, czerń, beż, biel czy granat i budujesz całość w tej tonacji. A marynarka staje się kropką nad i, która nadaje całości wyrazistość. To jest trik, który Francuzki stosują bardzo często. Dzięki temu wyglądasz szczuplej, wyglądasz na wyższą i przede wszystkim wyglądasz elegancko bez wysiłku. I to właśnie te pięć zestawów z marynarką uratuje Cię zawsze, gdy rano nie masz pomysłu na stylizację.